Britney Spears w czwartkowe popołudnie. Jak tam na trasie się mają sprawy? Pytam o trasę, bo wczoraj już ustaliliśmy, że do wakacji prowadzi droga ekspresowa. Do najbliższego weekendu to już naprawdę autostrada. Szybko minie, bez większych zakrętów, ale z tą prędkością też proszę nie przesadzać i to i w przenośni, i dosłownie także. No bo słuchajcie, pogoda piękna, zachęca niektórych kierowców do tego, żeby depnąć po gazie, czego w drodze dzisiaj do pracy byłam wielokrotnie świadkiem. Słuchajcie, spokojnie, powoli, do celu, bezpiecznie przede wszystkim. No i wszędzie zdążycie na pewno. Pozdrawiam zmotoryzowanych. No i dla was za moment muzyczna podróż do San Francisco, a wcześniej prognoza pogody. Bądźcie z nami.
Radio dziewięćdziesiąt.
Reklama.
Nie czekaj. Wnioskuj o dotację z programu Czyste Powietrze. Gminny punkt konsultacyjny znajduje się w Urzędzie Miasta Jastrzębie-Zdrój, pokój pięćset dziewięć A. Zadzwoń i umów się już dzisiaj. trzydzieści dwa czterdzieści siedem osiemdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt dwa. Więcej szczegółów w w w kropka jastrzębie kropka p l.
Odkryj rok nowości Skody. Odkryj nową Skodę Superb, nową Skodę Kodiaq i nową Skodę Octavia podczas dni otwartych w salonach Skody od trzeciego do ósmego czerwca.
Zyskaj nawet do dziesięciu tysięcy złotych. Zapraszamy. Skoda Autogazda. Rybnik, ulica Żorska jedenaście A. w w w kropka auto myślnik gazda kropka p l.
Pytacie o prognozę na lato. My kule przewidujemy. Ma padać. Wygrana za wygraną.
W kumulacji Lotto do wygrania cztery miliony złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.
Dziewięć sił. Festiwal Beskidów i Śląska Cieszyńskiego. Od siódmego do dziewiątego czerwca. Występy kapel góralskich i folkowych, spotkania z podróżnikami, pasterskie obrzędy, warsztaty artystyczne i gry terenowe, animacje dla dzieci, degustacje i pokazy kuchni regionalnej. Spotkajmy się w Beskidach i na Śląsku Cieszyńskim w dziewięciu miejscowościach. Szczegóły na w w w kropka dziewięć sił festiwal kropka p l. Zapraszają marszałek województwa śląskiego Wojciech Saługa i organizatorzy.
Już jutro. Dzień szalonych cen w supermarketach Bingo.
Tylko w piątek siódmego czerwca. Polędwiczki wieprzowe. Ostatnia cena przed zastosowaniem zniżki trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz tylko dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Cena tylko z aplikacją. Śledź najnowsze promocje i oferty w aplikacji mobilnej Bingo Karta.
Bingo. Twój lokalny supermarket.
Letnia wyprzedaż na Zalando w pełni. Nike, Adidas, Massimo Dutti, Tommy Hilfiger i tysiące innych modnych marek teraz w supercenach. Przygotuj się na wakacje i odkryj wygodne zakupy na zalando kropka p l. Bez kolejek, bez korków i bez wychodzenia z domu.
Teraz w salonach Empik sześćdziesiąt procent na drugą tańszą książkę. Wybieraj spośród kryminałów, sensacji, thrillerów i young adult. Miksuj dowolnie i przygotuj się z nami na wakacje. Szczegóły w regulaminie. Empik.
Jak obniżać ceny, to regularnie i z fanfarami. Hit miesiąca w Netto. Tylko w czerwcu bakalie Bakal, wybrane rodzaje, jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sto osiemdziesiąt lub trzysta gramów. Taniej o czterdzieści trzy procent. Najniższa cena z trzydziestu dni przed wprowadzeniem obniżki siedemnaście siedemdziesiąt dziewięć. Takie hity tylko w Netto.
Otwórz bezpłatnie firmę z mBankiem, osobiście, telefonicznie lub online. A do tego konto i pakiet przelewów są za zero złotych na zawsze. mBank dla firm. Technologia do usług. To nie jest oferta. Sprawdź warunki promocji firma i konto za zero złotych w regulaminie na mbank kropka pl ukośnik jak założyć firmę.
E obuwie kropka p l. Wyprzedaż do minus trzydzieści procent na tysiące produktów. Sneakersy, sandały, klapki Guess, Tommy Hilfiger, New Balance i wiele innych marek jeszcze taniej. Kupuj jak lubisz. W sklepach stacjonarnych, online lub w aplikacji. Sprawdź rabaty do minus trzydzieści procent na e obuwie kropka p l.
O rany.
Jak rany, to Octenisept Spray. Sprawdzony na otarcia i skaleczenia. Octenisept Spray odkaża rany już w jedną minutę. Miej zawsze pod ręką Octenisept Spray. Żyj bez obaw o rany.
Octenisept. sto gram płynu zawiera substancje czynne. Dichlorowodorek oktenidyny zero przecinek dziesięć grama, fenoksyetanol dwa gramy. Octenisept jest wskazany do odkażania i wspomagającego leczenia małych powierzchownych ran u dorosłych i dzieci w każdym wieku. Podmiot odpowiedzialny Schulke and Meyer G m b H. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Po reklamie.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel salonu masażu tajskiego i balijskiego Fifi Massage Usorah. Telepon pięćset trzysta czterysta.
Sponsorem prognozy pogody jest organizator czwartego festiwalu Górnej Odry.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Ecosolution, oferująca pompy ciepła, fotowoltaikę, magazyny energii. w w w kropka eco myślnik solution kropka p l.
Wspominałam o tym, żeby zwolnić, żeby nie pędzić, nie śpieszyć się, ale jeżeli chodzi o pogodę, no to tutaj e, pośpiech jest wskazany. A to dlatego, że szykują się zmiany w pogodzie. Wieczorem przybędzie chmur deszczowych, chwilami e, mogą towarzyszyć nam opady intensywne, także proszę wziąć to pod uwagę. No i niewykluczone także dzisiaj burze. Na termometrach dzisiaj okolice dwudziestu czterech stopni.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel salonu masażu tajskiego i balijskiego Fifi Massage Usorah. Telepon pięćset trzysta czterysta.
Sponsorem prognozy pogody jest organizator czwartego festiwalu Górnej Odry.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Ecosolution, oferująca pompy ciepła, fotowoltaikę, magazyny energii. w w w kropka eco myślnik solution kropka p l.
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.